Uświadom sobie ciało fizyczne. Wyobraź sobie, że każdy wdech wypełnia cię spokojem i wdzięcznością za to, że jesteś. Spokojny wdech i luźny, długi wydech. Spokojny wdech i luźny, długi wydech. Spokojny wdech i luźny, długi wydech. Za chwilę wypowiemy afirmację dla wdzięczności. Nie musisz wypowiadać jej na głos, wystarczy, że wypowiesz ją w myślach. Na początek nie musisz też myśleć o żadnym konkretnym powodzie do wdzięczności. Afirmację wypowiadaj do swojego ciała. Możesz wyobrazić sobie, że słowa wpadają do ciała jak kamyk do studni. Powtarzaj w myślach za mną. Dzięki wielkie. dziesięć piętnaście sekund przerwy. Pozwalamy ciału na reakcję na te słowa. I ponownie. Dzięki wielkie. I jeszcze raz. Dzięki wielkie. Pomyśl teraz o jednym powodzie do wdzięczności z dzisiejszego dnia. To może być coś drobnego, na przykład ciepła kołdra, pyszna kawa lub czyjś uśmiech skierowany w Twoją stronę. Z myślą o tej jednej rzeczy wypowiedz teraz w myślach: dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Za każdym razem, kiedy w ciągu dnia znajdziesz powód do wdzięczności, wypowiedz do siebie w myślach afirmację dzięki wielkie. Pamiętaj o zasadach, czyli wypowiadamy ją minimum trzy razy, robiąc przerwy około dziesięć piętnaście sekund. Dzięki Ci wielkie za wspólną praktykę wdzięczności.